Pani młoda, idziemy wręczyć na wesele. Mam nadzieję, że będzie miłe zaskoczenie. Idziemy. Dawaj, idziemy.
Dawaj, Jarek.
Kochaj!
Bo już naprawdę za chwilkę. Proszę Państwa, proszę o gorące brawa dla Oli, Andrzeja i zespołu Legia Warszawa. Wielkie brawa dla zawodników. Legia Warszawa na weselu. Wydaje mi się, że to wymarzony prezent dla każdego kibica. Legioniści składają życzenia parze młodej, Ola i Andrzej. Legia na weselu. Tego, proszę Państwa, jeszcze absolutnie nie było.
Wszystkiego dobrego na nowej drodze. Dużo zdrowia.
Niesamowita chwila. Proszę Państwa, czy chcielibyście panowie życzyć coś tak oficjalnie do mikrofonu parze młodej?
No na pewno wytrwałości, bo to się przyda w małżeństwie. Ja akurat ślub brałem rok temu i muszę powiedzieć, że to był wspaniały rok, wspaniała impreza. Troszeczkę wam zazdroszczę tego, że dzisiaj możecie się tak świetnie bawić, bo będziecie to wspominać latami. Więc życzę wam dużo miłości, dużo wytrwałości, no i tego, żebyśmy się... No, za głośno. No i wszystkiego co najlepsze.
Wielkie brawa. Ja może jeszcze pomogę i poproszę o życzenia.
Dużo miłości dla Was, żebyście się kochali i wszystkiego dobrego przede wszystkim od całej, całej Legii. Wszystkiego dobrego.
Ja również wszystkiego dobrego, na pewno dużo wytrwałości w małżeństwie, dużo miłości, pociech, bo to jest też bardzo ważne, żeby to wszystko gdzieś rozwijało się, wiadomo, w dobrym kierunku i obyście się nawzajem wspierali i byli zadowoleni.
Dziękujemy serdecznie zawodnikom Legii Warszawa. Proszę Państwa, zapraszam do pamiątkowego zdjęcia. Zapraszam parę młodą z koszulkami. I oczywiście wiemy, że właśnie tutaj, właśnie dzisiaj realizuje się prawdziwy sen o Warszawie. Zapraszam do wspólnego śpiewania. Ola i Andrzej i Legia Warszawa.
Samo jak ty, miasto moje i warszawskie
Kolanko się rozgrzewa. Przestań.